Witam serdecznie, drogie panny, z tej strony wróżka Kalina. Nagram dla Was horoskop na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, co Was się wydarzy w tym miesiącu. Serdecznie zapraszam do czytania prywatne, na indywidualne horoskopy do końca tego roku oraz noworoczne na przyszły rok. Wiadomo, że tutaj jest energia ogólna panny, a każdy ma z nas osobne życie, dlatego warto sobie rozłożyć karty na swoją własną osobę. Wtedy można się dowiedzieć naprawdę czegoś więcej i podpowiedzieć Wam co do Waszej przyszłości. Także myślę, że warto. Ogólnie horoskop wygląda tak, jak na sesji nagrywanej na YouTubie, tak, przy rozkładzie, czyli widzicie po prostu film z rozkładaniem kart w tym samym momencie i moją interpretacją. Myślę, że jest to robione w ciekawy sposób, także mm, warto skorzystać. No i co, moi drodzy, zaczynamy. Jeszcze chciałam Wam e, powiedzieć, aby subskrybować mój kanał, dawać łapkę w górę, żebyście byli zawsze na bieżąco z moimi e, nowymi wizjami. E, no i działamy z rozkładem. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi połączył się z energią najwyższą tego wszechświata oraz z energią Panny w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co czeka ten znak zodiaku. Panna, listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy, miłość, finanse, zdrowie, single miłości. O, fajna karta na początku. Oby tak dalej. Mhm. Fajne karty. Stałe związki. Praca, finanse. Zdrowie. Ok. Słuchajcie, więc tak, e, single panny. Bardzo karty są pomyślne dla Was. E, widać e, pełnię optymizmu e, w Waszych e, osobach, duszach. Wy jesteście już pewni Co wy chcecie? Jaką osobę pragniecie? Jakie cechy wam by się spodobały? I tutaj panny będą miały okazję poprzez jakieś wydarzenia w życiu w listopadzie poznać osobę, która bardzo im się przypodoba. E, ale będzie to osoba na takim e, jakby uduchowieniu też energetycznym, e, że wy będziecie bardzo dobrze się rozumieć, tak jakby najlepszy przyjaciel, przyjaciółka, bym tak powiedziała. Ta osoba w waszych oczach mogłaby zostać żoną czy waszym przyszłym mężem. Do takiego stopnia są karty tutaj. No i tak, mało tego, wy poznacie taką osobę w listopadzie, prawdopodobnie większość z was. I to się tak przyrodzi, że nie, że tylko wy to będziecie odczuwać, ale ta druga osoba właśnie, z którą się spotkacie, też właśnie tak jakby wzajemne dawanie sobie uczucia, zrozumienia, szacunku, wzajemnej rozmowy, słuchania siebie nawzajem, tak? Taki jakby, tak, taka jakby, jakby wam to powiedzieć, jedność, wiecie? Taka druga połówka. Także piękne karty dla singli. Przygotujcie się na rozwój ciekawych wydarzeń w tym miesiącu. Przechodzimy teraz, aha, ale te różne zdarzenia, którzy mogą do siebie dojeżdżać, single, i to troszeczkę może być jakimś kłopotem dla Was. Czy tam finansowym, czy po prostu odległość, także może tak być, tak? E, to taka dodatkowa podpowiedź w kartach, co mi się nasunęła na myśl. I teraz stałe związki. Tutaj uwaga, bo w stałych związkach e, panny troszeczkę będą miały e, rozczarowanie ze strony rodziny. Bo jest tak, bardzo dużo karty rodzin, sąd ostateczny, karta wiary. E, tu jest ogólne jakieś zapieklenie się. Czyli ktoś z rodziny będzie tak waszym związkiem manipulował, manewrował, że, przepraszam, że wy będziecie mieć y, tutaj serdecznie tego dosyć. I tak, albo odetniecie to i ukrócicie, czyli albo odpowiecie mm, tej osobie ostro, oschle, żeby nie dać sobie tak, tak brzydko powiedzieć, kaszę dmuchać. Jeżeli tak zrobicie, obronicie swoją partnerkę lub partnera, albo ogólnie się postawicie we dwoje, to tutaj rodzina ucichnie, wiecie? To będzie coś takiego. Dlatego e, warto zrobić takie, wiecie, ścianę, mur, stop. Nie pozwalaj sobie za dużo. Pamiętajcie o tym w tym miesiącu.
A ogólnie wasza energia w stosunku, że jesteście parą, będzie pomyślnie. Wy sobie tu wszystkim poradzicie. Jest tutaj cesarz, karta dziesiątki kielichów, także myślę, że naprawdę mm, będzie to wzajemne takie uczucie, szczęście, nawet taka romantyczna kolacja przy kominku, przy świecach. Naprawdę to widać w kartach, jest uczucie. Tylko nie dajcie się zwieść tej rodzinie. Albo nagły jakiś problem od strony rodziny. Wiecie, też może być, że na przykład jakaś informacja, że coś się stało, wydarzyło, to będzie jakaś taka nagła, przykra informacja, tak, albo prośba o pomoc ze strony rodziny, ale troszeczkę jakaś manipulacja też wami. Takie coś mi się nasuwa na myśl wydarzenia w tym miesiącu dla Was. I teraz tak, praca, finanse. Tutaj jest głównie w tym znaku zodiaku u Was oczekiwanie na coś. Czyli na razie może gdzieś wysłaliście C V, może oczekujecie na pracę, na rozwój wydarzeń w niej, na realizację jakiegoś projektu, nie wiem, na zdanie prawa jazdy, czy coś, żeby Wam się powiodło, tak? Może obstawiliście jakieś cyfry w totolotka. No, to jest takie oczekiwanie, tak? Na nadchodzące wydarzenia i Wy się tu boicie, jesteście trochę tym przybici i zmartwieni i zablokowani, co będzie, co będzie się ciągle w głowie. Tak sobie zadajecie pytanie. Ale karty tutaj przekazują, że mm, nie ma się co tak martwić. To, co nadchodzi, nie będzie złą informacją, tylko kwestia czasu, aż się wszystko unormuje i pomyślnie Wam wejdą wszystkie Wasze plany. A zdrówko, drogie panny, przede wszystkim, jeżeli ktoś będzie chciał zajść w ciążę, mogą być lekkie problemy. Bardziej mi się tak, kojarzą się bóle lędźwiowe albo nóg u Was, czyli kolana Was mogą zacząć boleć, albo lędźwia. I to może być z przedźwigania się. Także uważajcie, na pewno panny muszą uważać, żeby nagle nie podnieść czegoś i nagle będzie taki prąd, wiecie, rwa kulszowa. Musicie uważać, nie dźwigać ciężarów w tym miesiącu przede wszystkim i uważać na przeciągi. Także pamiętajcie o tym. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo pozytywnej energii, trzymajcie się, buziaki!